W pierwszej lekcji zapoznałam Cię z ogólnym spojrzeniem na MAM. Teraz przeanalizuję temat wartości. Jest to niezwykle istotne zagadnienie. Wartościami będziemy nazywać wszystko to, co uchodzi za ważne i cenne dla danej jednostki. Wartości wyznaczają nasze postawy wobec różnych tematów i zagadnień. Jako ludzie jesteśmy różni i różne wartości będą dla nas ważne. Zatem jeśli MAM ma być dla wszystkich, jak z tym pracować? Warto zaznaczyć, iż nie ma dwóch takich samych mamów. Charakter każdego takiego miejsca jest unikalny i zależy od lokalnych uwarunkowań oraz ludzi, którzy go tworzą. Między innymi społeczności, w której jest osadzony, struktury społecznej gminy, kultury współpracy pomiędzy samorządem, organizacjami pozarządowymi i mieszkańcami. Dlatego każde powstające miejsce powinno wypracować swój własny zestaw kluczowych wartości i zasad. Dla jednego mamu pewne pojęcia będą istotniejsze, w drugim mogą być odrobinę inne. Jednak pakiet podstawowy, z którego powinno się startować, to takie wartości jak zaufanie, wzajemność, szacunek, współodpowiedzialność, otwartość na innych. Bez tych wartości zwyczajnie nie da się myśleć o budowaniu miejsca aktywności mieszkańców. W odniesieniu do kontekstu danego środowiska można tę listę oczywiście rozwijać o dodatkowe znaczenia. Ważne jest, aby społeczność biorąca udział w budowaniu centrum społecznościowego ustaliła katalog wartości obowiązujący w ich mamie i jasno określiła rozumienie tych pojęć. Założenie, że dla każdego z uczestników MAM-u zaufanie znaczy to samo, będzie powodowało późniejsze nieporozumienia, bo każdy ma swoje rozumienie danej wartości lub można mówić o tych samych pojęciach, istotnych dla nas kwestiach, używając zupełnie odmiennych słów, co może wynikać z różnic językowych, kulturowych, doświadczeń życiowych, wieku, statusu społeczno-ekonomicznego. Warto zatem odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego akurat te, a nie inne wartości są istotne. Gdy myślę sobie o naszych fundacyjnych, ale także moich własnych doświadczeniach w tworzeniu mamów, bardzo mocno chciałabym Ci podkreślić, by rozmowa o wartościach towarzyszyła od samego początku pracy ze społecznością. Warto, aby był to temat do dyskusji w gronie mieszkańców, przedstawicieli samorządu i organizacji pozarządowych, wszystkich, którzy będą wspólnie formułować pierwsze założenia dotyczące działania MAM-u. Dlaczego akurat te, a nie inne wartości są istotne dla społeczności?
Spójność przy odpowiedziach na tak postawione pytanie da dobry fundament dla dalszej pracy zespołu MAM-u. Owszem, może to wymagać czasu, niemniej jednak bardzo zachęcam do podjęcia tego wysiłku, który zaowocuje w przyszłości solidnymi podstawami do dalszego budowania tożsamości MAM-u. A na podstawie wartości można już w dużo łatwiejszy sposób budować choćby zasady danego miejsca. A teraz zadanie do lekcji. Jak już wiesz, wartości są podstawą wspólnego myślenia o mamie. Spróbuj wypisać takie wartości, które są ważne dla Ciebie, czy wszystkie muszą wejść do listy podstawowych wartości MAM-u, z jakimi możesz iść na kompromis, a z jakich na pewno nie zrezygnujesz. Na koniec wypisz te wartości, które chciałbyś, chciałabyś widzieć w swoim mamie, gdybyś przyszedł, przyszła jako uczestnik, uczestniczka.